Cześć, z tej strony Adamowski. Dzisiaj gramy w Tycoona z moim kolegą.
Siema!
To ty gdzie jesteś, mi powiedz?
No ja sobie jeżdżę.
A ja zarabiam. O, przecież ja już mogę dokończyć Tycoona.
Ja też.
Przecież ja widzowie chcę tutaj po prostu sobie ulepszyć garaż, żebym mógł ulepszyć samochody. Tutaj, o, ty ja mogę ulepszyć samochody.
A to
Ja już mogę sobie ulepszyć samochody.
ja ich nie ulepszam, ja sobie...
Ja se ulepszyłem. Jadę chyba, jadę 154 na godzinę teraz. A kolejne ulepszenie, ile to kosztuje? Łe, ło, ło. Widzieliście widzowie, tutaj tak jechałem, jechałem, jechałem. Tutaj pyk i nie puknąłem. Teraz puknąłem przed chwilą. Kolejne ulepszenie 12 koła. No to jeszcze 10 koła i będę miał.
A po co ty ulepszasz auta, jak i tak zaraz będziesz mieć nowe, lepsze?
Ja sobie ulepszam samochody, żebym miał, no bo przecież ja chcę mieć te takie auto, co jest za 135 koła. Dlatego ulepszam samochody. Żebym więcej zarabiał.
Ale według mnie ja to będzie...
Teraz zarabiam stówę za jeden przejazd. Prawie.
Ty, dobra.
To ci polecam kupić sobie garaż i ulepszać samochody.
Ja nie ulepszę, ja sobie zbieram 50k. Ja sobie zbieram 50k.
A.
A tu nie. Ile kosztuje ulepszenie auta?
Ulepszenie auta 10 koła.
A gdzie?
No musisz sobie zbudować najpierw te takie do ulepszania auta.
No jakie panie, no.
Ej, nie, ty. Ej, możesz tutaj, naciskasz na, wchodzisz tutaj na ulepszasz, później wybierasz sobie jakiś samochód, który chcesz ulepszyć i 10 tysięcy kosztuje jedno ulepszenie. Później jest 12 tysięcy.
Adamku, a ujawnij widzom swoje plany, co będziesz chcieć potem nagrać.
Co pan ty chciał nagrać?
No potem na przykład.
No to nie wiem, co nagram, ale coś nagram.
Sąsiad, jedziesz na wyścig?
Nie wiem, gdzie jest. Aha, dobra. A czekaj, bo ty masz ulepszone auto. No ty.
Dobra, jedziesz.
143. Jezu, to jest przecież...
Ja jadę o 10 kilometrów więcej od ciebie tak naprawdę.
Możesz być, mogę ja mieć falstart?
Okej.
Please, ja chcę mieć falstart. Tak.
Goodbye, ja cię mam w tyle.
O nie! Jak ja mam to wygrać, jak ty masz ulepszone auteło?
No to co? Łe, łe.
No to to. Tak, tak!
Specjalnie to zrobiłem, jak coś, żebyś wygrał.
Proszę, proszę nie, proszę daj mi wygrać. Proszę, proszę. Nie bądź złym Adamkiem.
Przegoniłem cię już.
I zatrzymałeś ty oszukisto mały.
Serio cię zatrzymałem?
Tak, i teraz
Przecież ja ci tylko wjechałem przed maskę i to wszystko. Ja nawet w ciebie nie puknąłem.
ja się teleportowałem na koniec mapy i wróciłem. Nie! No i pyka. Znowu drugie miejsce, no kurczę.
Ja ulepszam samochód, to też wspieraj, żebyś mógł sobie ulepszać. Ja jadę ulepszyć teraz samochód, chłopie. Sąsiad. Łe, gdzie to? Tutaj. Widzowie, bym pojechał do sąsiada. Tutaj tak stajemy. Tutaj tak, tak, tak.
Poziom drugi silnika, uuu.
Co?
Poziom drugi silnika.
A, aha. Serio masz drugi poziom?
Tak. No tak, dopiero co zrobiłem po wyścigu.
A, to jedziemy znowu na wyścig?
<laughs> Nie, bo ty wygrasz.
Jak ja wygram?
No masz ulepszony na trzeci.
Skąd ty wiesz?
No bo przecież słyszałem.
Dobra, ja cię wyścignę teraz. Ty, nie dościgam cię nawet. Ja cię nie doścignę teraz.
Ty ścigniesz przecież, bo doganiasz mnie.
Teraz cię puknąłem i elo.
No?
Chcesz się ścigać?
Nie.
Ja tutaj stanę, żebym wiedział, za ile sekund mam ruszyć.
Ja chcę falstart. Proszę w falstart.
Zapuknąłem w ścianę.
No nie, no wiedziałem, że to wygrasz. Ten ostro wyprzedzasz. Nigdy z tobą nie wygram.
Może kiedyś wygrasz.
Czemu koło mi się obróciło na 15 stron?
Serio?
<laughs> Tak.
Lol.
Proszę, poczekaj. Ej, Adam, poczekaj, portfel ci wypadł.
Co?
Portfel ci wypadł.
To zaraz wrócę po niego. Wyścig jest ważniejszy niż portfel.
Ale ja go zaraz przyjadę.
No to przejedź.
Czemu koło mi się wygina na te wszystkie strony świata?
I tak ja tutaj mam, i tak ja mam drugi portfel. Tam w portfelu numerem 1, no to ja tam nic nie mam.
Ale obydwa ci wypadły.
Przecież teraz jestem obok swojego dealershipa.
Czemu nie dostałem żadnego... No, a, dobra. Muszę powiedzieć, czemu nie dostałem żadnego hajsu, a dostałem
To stoisz 500.
750.
Tak, 750 to nie 500? Aha, poza jedną
Panie, czemu ja jestem taki biedny?
recepcja, tu, tu.
Czemu moja postać jest niewidzialna?
Dobra, widzowie, ulepszamy dealershipa. Ściana 2000, okno 2000, roślinka 750, roślinka 1000.
Ja w końcu będę mógł kupić auto trzeci.
Ściana. Aha, nie stać mnie. Halo, policja. Przecież miałam 13 tysięcy, to powinno mnie stać. Aha, bo ja kupiłem to. Okej.
Ej, czaisz o tym, że najlepsze auto w grze jedzie maksymalnie 288?
A jakbyś kupił ulepszenie, no to by 300 jechało?
Ale chłopie, najlepsze auto w grze.
A ile najlepsze kosztuje?
No 800 robuxów, to jest jak wyrzucić 5 robuxów w błoto.
Ty!
No chłopie.
Najlepsze auto. 800 popuksów. Aha, po to ci auto chodzi, dobra.
Po co kupować auto, które jest za 800 robuxów i jedzie tylko 288, a zaraz masz kolejne auto, które jak Bugatti Vision GT, które jedzie o 20 mniej po prostu. Ulepszysz samochód.
Sąsiad mogę ulepszyć samochodzik?
Spoko, sąsiad, ale ja jestem biedny prawie.
Bom, ile masz?
Ja teraz mam właśnie 1000.
No, a ja mam 4000 i co? Dobra, widzowie. Jedziemy zarabiać kasę. Hop, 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 hop.
Chodź na wyścig.
I tak ja to wygram, sąsiad. Więc nie wiem, po co ty...
Wiem, ale chodź na wyścig i tak.
Okej. No chyba, że ty sobie ulepszyłeś samochód.
A na który ty masz?
No ja mam 185 na trzecim.
Na 185, a?
No, prawie 150.
Chłopie, przecież ja to 158.
No, serio?
Ja wróciłeś 158.
No, ja też jadę 158, chłopie. Pomyliło mi się.
No to... <laughs> Granko.
Krampa. Teraz widzowie się nigdzie nie wywali.
Czemu u mnie dalej jest... Czemu? Ej, u ciebie dalej jest 5 sekund?
Nie, ja już ruszyłem, to jest już wyścig.
3? No przecież u mnie ja nie mogę dalej, no co to jest za oszukaństwo? Halo!
No to policja.
Aha. Aha!
Co?
Super, no super. Jak ja nie lubię internetu wać.
Aha, bo ty jesteś na wakacjach.
Nie jestem na wakacjach, za to ja dopiero wystartowałem.
Serio? A ja już skończyłem wyścig.
Tak, u mnie ciągle... A wiesz, że u mnie było ciągle 3 sekundy i ta ściana i nie mogłem już ruszyć?
Tak.
No super, nie? A jeszcze zatrzymało się na jakieś 5 minut na 5 sekund.
A. 15 tysięcy widzowie już mam.
Super!
Przecież ja nigdy z tobą nie wygram.
Może kiedyś wygrasz. Kto mówi, że nie?
Wątpię. Ja dopiero teraz dojechałem na koniec mapy.
A, ja mam ulepszony silnik sobie, ulepszyłem znowu. Znowu. Ile to jecie teraz?
Skąd ty bierzesz tyle pieniędzy, że możesz sobie co każdy wyścig sobie kupić nowy silnik?
No bo ja jeszcze, a nie siedzę w szybie.
Ale ja też jeżdżę.
Sobie ulepsz samochód. No właśnie.
No co ja robię?
<laughs> Widzisz mnie, sąsiad?
Tak.
<laughs>
Ja chcę tego konia.
Zepchałem samochód. Nie, nie.
No nie, no prawie go dostałem.
Wiem, widzę to już. Nie skoczysz. <laughs>
Czemu ta gra mi to robi?
Ja ci pomagam, sąsiad, a ty nie chcesz, żebym ci pomógł. <laughs> Po prostu ja sobie tak go zbiorę.
Dobra. No
<laughs>
jakim cudem ja utknąłem, ty mi powiedz.
No ja też utknąłem. Ja latam. Ja naciskam literkę F i latam.
Ty powiedz, jakim cudem ja utknąłem zahaczają.
Ej, widzisz, ja latam.
Ej, widzowie, ja wezmę sobie najładniejszy kolor na świecie.
Czyli jaki?
Patrzcie, patrzcie.
Różowy. O, pomarańczowy też może być mój.
Ej, a ty mi pomożesz?
Ale w czym? Aha. No to naciśnij sobie literkę F.
Jak ja utknąłem? No <laughs> nie działa.
Poczekaj, chyba muszę dzwonić po policję, żeby tutaj się... O.
O, w końcu! <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Co ty sąsiad ze mną robisz?
No daj mi przyjechać.
No ale ty we mnie wiesz coś. Ej, to...
To ty cofasz auto.
Dobra. Goodbye. Sąsiad, żegnamy się już. Ty, jak ty to? Aha.
Co z widzami?
Nie, mi chodzi, że razem się żegnamy. Mi chodzi w grze.
W końcu mam level 4 auta.
Serio masz?
No, <laughs> czemu? Sąsiad, chodź do mnie do ulepszarki i zobacz, jak ja głupio utknąłem.
Okej, jadę.
Ja po prostu się cofnąłem do tyłu.
Widzowie, jak to się stało? <laughs>
Nie wiem, się do tego Pojęcia, ja po prostu chciałem wyjechać i cofnąłem się do tyłu.
No to idź z tyłu, puknij sobie z tyłu i będzie. Ej, a ta się tak... Nie no, ja tutaj nie wiem.
Dlaczego brązowy?
Czemu brązowy ty masz? O! Lepiej.
Lepiej idę.
Ja jestem u siebie.
Ja idę zarabiać.
Mam maksymalny poziom na aucie.
A jaki to?
Piąty poziom już mam.
A za ile?
Za 16 koła.
A ile jedzie?
163.
Bro, to jest prawie nic. Czemu to jest tak głupio zrobione w tej grze, że Mustang może jechać na najlepszym ulepszeniu 130, 163, halo, Boliwia. Najgłupsza rzecz, jaka została stworzona chyba. Ja bym się spodziewał na przykład, nie wiem, 100, 199 lub na przykład 230, coś takiego. Nie wiem, takie standardowe liczby, ale żeby 148 bez ulepszeń Mustang?
No.
A najlepsze auto w grze bez ulepszeń 288, no.
Widzowie, w kolejnym odcinku jak kupię sobie Robuxy, to kupuję te auto. Tutaj, te za 5 milionów. Co widzicie?
Okej, wiesz o tym, że Mustang ledwo co podjechał pod takie coś?
Serio?
No tak.
A.
A to było, nawet nie było takie coś jak ściana czy cokolwiek.
A. A ty gdzie jesteś? Bo ja jadę Mustangiem.
Ja też chyba jadę Mustangiem, a czym? Nie gadaj, że utknąłem. Dobra. Jak to mówią, z górki na pazurki. Ale Mustang normalnie nie może podjechać, za to może jechać po ścianach.
A.
Jak ja kocham twórcę tej gry.
Serio?
Jednocześnie nie lubię za te jeżdżenie. Najlepsze auto w grze 208.
Ja jestem na wyścigu, sąsiad, jedziesz?
Idę, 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 tylko se ulepszę auto.
Sąsiad, 9 sekund! 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Czemu nie mogę się przespać?
Ja ty jesteś sąsiad.
No w wyścigu ja już jadę, ja se serapem.
Widzę cię!
Tak?
Tak. Zrobię rzecz, której się nie spodziewam.
A. O.
<laughs>
Cześć. Utknęliśmy. <laughs> Goodbye. Teraz mnie nie dogonisz.
Ja tyłem.
Teraz mnie nie dogonisz.
Wiem.
Bo ja te 160 na godzinę.
Ja 163.
Serio?
Chodź na wyścig!
Nie, ja jadę gdzieś indziej, goodbye. Dobra widzowie, więc to by było na tyle i do zobaczenia!
Bye bye.